Hej, widzowie, jestem Natia. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Żużel Grand Prix Speedway piętnaście. Yy, płeć mężczyźni osiemdziesiąt procent, kobiety dwadzieścia procent, region Polska osiemdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent. Czas oglądania przez subskrybentów, widzowie bez subskrypcji, którzy mają przycisk subskrybuj czerwony to osiemdziesiąt przecinek dwa procent, subskrybenci to dziewiętnaście przecinek osiem procent. Niech go zmienią. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Wiem, że może tak średnio było widać, ale trudno. Dzisiaj idziemy Cardiff. Sobie zapiszę. Car... D... I F. W Wielkiej Brytanii Millennium Stadium, sto, sta, Stadium. Pojemność toru sześćdziesiąt dwa przecinek pięćset. Długość toru dwieście siedemdziesiąt dwa metry, metrów. Rekord toru pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt setne. Mój najlepszy czas czterdzieści siedem czterdzieści siedem setne. I dzisiaj będziemy Nicki Pedersen. Nicki Pedersen. Ranking czternaście na trzy. Odense Dania. Od razu wam mówię, że może mi pójść kiepsko, bo tutaj jakoś tak strzałki dziwnie chodzą. A ja te filmy teraz nagrywam na zapas. Ten będzie dzisiaj, na jutro nagram jeszcze kolejne motory. A potem na sobotę i niedzielę będą już farmingi, a na poniedziałek zobaczę. Dobra, okej, więc jedziemy w biegu drugim. Żużel był trzy tygodnie temu, motory też trzy tygodnie, farmingi dwa tygodnie temu. Dobra, moimi rywalami są Chris Harris, Krzysztof Kasprzak, Cika Karta. No i Nicki Pedersen, bieg numer dwa. Z toru czwartego, numer startowy trzy. Dobra, więc jedziemy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Dawno w tą grę nie grałem, więc sobie poćwiczę. O, myślałem, że zrobię taśmę, ale na szczęście nie. O, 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 co ty robisz, Nikuś, Nikuś? Łocie panie, Nikuś. No widzicie, te strzałki są badziewne. No. I już wypadek Nickiego Pedersena. To nie było specjalnie, po prostu nawet jak nie nagrywam, to te strzałki mi no, kiepsko chodzą, więc no już dwudziestu jeden punktów nie będę miał. Patrzymy, oglądamy powtórki, patrzymy na kask żółty. No Cardiff na razie się niespecjalnie rozpoczyna na Pedersena, no ale trudno. Oj, tutaj walnął z impet, impetem. No ale trudno, wygrał Krzysztof Kasprzak. Dobra.
Okej. Tab, pokaż program. Na razie tak wygląda pierwszy upadek. Mam nadzieję, że potem, że w tym biegu wygram. Dobra. Bieg ósmy. Jego rywalami są Troy Batchelor, Jarosław Hampel, Mikael Jepsen Jensen. Na razie ma najlepszy, najlepszy wynik Jarosław Hampel. Na w kasku niebieskim na torze drugim. Numer startowy trzy. Chociaż jak na nie wygram, to marny, żeby na ostatnim albo na trzecim miejscu chociażby. Nie będę jakoś mega walczył, ale Jensena i Hampela nie wyprzedziłem. Batchelor na prowadzeniu. Jensenem sobie poradziłem, dobra. No mam problem z Batchelorem, no i widzicie, ym, no, yy, skręt, strzałka w lewo mi nie, jakoś nie odebrała, no i trudno, a naciskałem. Nie wiem, nawet jak nawet przespałem start, oglądam powtórkę. Nawet jak nie nagrywam, to też mi kiepsko szło. Tutaj Jensena wyprzedziłem, też z Hampelem walczyłem. No dzisiaj Niki ma niestety kiepskie zawody. No ale nic na to niestety nie mogę poradzić. Dobra, więc tutaj jeszcze ja, no i tutaj w tym momencie mi po prostu strzałka w lewo nie wcisnęła się. Wygrał Jarosław Hampel, drugi Mikael Jepsen Jensen, trzeci Troy Batchelor. Dobra, no na razie mój status wygląda U U. No trudno. Takiego wyniku to już dawno nie miałem. Dobra. Wyścig jedenasty. Moimi rywalami są Niels Christian Iversen, Tai Woffinden i Jason Doyle. Ja mam najmniej punktów. Ja jestem w kasku czerwonym, na torze pierwszym. No, no i zobaczymy. Czy chociaż jeden punkt zrobię w tych zawodach, to już będzie coś. Na jednego pełnego okrążenia nie przejechałem. No, jak zwykle start przespałem, no ale trudno. No z Woffindenem się męczę. Dobra. Ale już Woffinden wyprzedzony, Doyle wyprzedzony, Iversen wyprzedzony. Dobra. O, był. Był wyprzedzony i spadłem już na ostatnie miejsce. No to było do przewidzenia i kolejny upadek.
Wygrał Iversen, doli trzeci Woffinden. Ech, szkoda w ogóle. No trudno, ale film tak czy siak musi być. Tak wygląda moja stawka. Jestem na... Mam na szesnastym miejscu chyba. Mam U, U, U. A byłem na prowadzeniu. No ale trudno. Po prostu teraz ogromny bieg. Yy... A, teraz ja jadę zresztą. <laughs> To nie ogromny bieg czternasty. Moimi rywalami są Matej Żagar, Greg Hancock i Maciej Janowski. Mam zero punktów. Do finału się już na pewno nie zdobędę, nie dostanę, to jest pewne. Jadę z toru trzeciego w kasku białym. Ale trudno. Tu jest shift i spuszczamy sprzęgło. Dobra. Okej, Maciej Janowski wyprzedzony, Hancock również. Okej. Dobra. Och, Hancock chyba moim zdaniem zjechał z toru, no ale trudno. Już ja nie mogę. I znów upadek. A tak mogło być pięknie. O, wygrał Greg Hancock z U S A, Maciej Janowski drugi czas pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć centnych z Polski. Trzeci Matej Żagar. No dobra, tak wygląda moja tabela. U, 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 U. Hmm, hmm, hmm. Dobra, teraz oglądam wyścig. Bieg piętnasty. Mikael Jepsen Jensen, Tai Woffinden, Adrian Jonsson i Chris Harris. No dobra. Mm, ja już na się nie będę starał, bo i tak wiem, że już no niestety do finału się nie załapię. No ale próbowałem. Gdyby nie te strzałki, to myślę, że bym bez problemu. No dobra, bieg piętnasty. Zobaczymy, kto tu wygra. Czy Jensen, czy Woffinden, czy Jonsson, czy może Harris. Chris Harris. Dobra. Na prowadzeniu Woffinden, za nim Harris, trzeci Jensen, czwarty Adrian Jonsson. No, na prowadzeniu Chris Harris, za nim Woffinden, ale się widzę wymieniają miejscami. Na prowadzeniu Woffinden, za nim Jonsson, trzeci Jensen i czwarty Harris. No. dwanaście przecinek siedemdziesiąt jeden setne to był czas Jonssona na okrążeniu trzecim. Dobra, o, Woffinden walczył z Jonssonem, ale Woffinden na prowadzeniu już nie. O, się wymieniają, tasują się miejscami. <laughs> Ale chyba Jonsson wygra wejście w ostatni łuk. I wygrywa Jonsson, drugi Woffinden, trzeci Jensen, czwarty Chris Harris. No dobra.
Dobra, pojadę się ten bieg siedemnasty, ale no zobaczymy, co to z tego będzie. Moimi rywalami są Chris Holder, Thomas Jonasson, Adrian Jonsson. Zero punktów póki co. Dobra, z toru drugiego w kasku niebieskim numer startowy trzy. No jakbym teraz wygrał, to byłby cud, ale wątpię. Dobra, uwaga, bieg siedemnasty. No jak zwykle przespałem start. Dobra. Wow. Wow. Upadek Andreasa Jonssona, czyli punkt raczej w biegu siedemnastym powinienem mieć. Tam leży. Dziwne, że to nie ja, no ale to dobrze, więc jest nadzieja w tym biegu siedemnastym. Może to być moja ostatnia szansa na marzenie o finale, czy czymkolwiek. I uwaga, wystartowali. Dobra. Na prowadzeniu Holder, za nim Jonasson, a Pedersen trzeci, ale punkt będę miał w razie czego. Ale już pierwsze miejsce, dobra, okej. No, czyżby to było moje pierwsze i jedyne i ostatnie zwycięstwo? Mam taką nadzieję. Dobra, mam dużą prędkość, więc oby, oby, oby. Jeszcze jedno okrążenie wytrzymaj, Pedersen. Dobra, mam długą, długie dystanse od nich. Dobra, okej. Czyli jest nadzieja, jest nadzieja. Jeszcze jedno okrążenie, dobra, e, daleki odstęp. Dobra, to tutaj wygram. Wejście w ostatni łuk. Dobra, chociaż jedna trójeczka w całych zawodach. Dobra. Czas czterdzieści dziewięć dziewiętnaście, drugi był Holder, trzeci Thomas Jonasson. Czyli nie jest tak najgorzej, ale do finału się tak czy siak nie zaliczę. U, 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 trzy. No trudno, chociaż jedna trójeczka jest. Yy, oglądniemy bieg osiemnasty. Pojadą Nils Christian Iversen, Matej Żagar, Krzysztof Kasps-, Kasprzak i Mikael Jepsen Jensen. Dobra, tu wygrał Iversen. Dobra. No to cóż, ja i tak przegrałem miejsce dwunaste, <laughs> trzy punkty. <laughs> Wygrał całe zawody Taju Finnen, bo to jego miasto Cardiff. No dobra, więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz i widzimy się jutro w motorach. Jutro będzie premiera, więc hej i hej.